Przypomniała mi się, uśmiechnąłem się, kiedy widziałem panią Nałęcz wypowiadającą się w imieniu ruchu Hołowni. Dlaczego? Bo przypomniała mi się komedia, w której parafrazując, można by powiedzieć, Szymon Hołownia cytuje: miałem kiedyś wiceprzewodniczącą, za którą bym sobie dał rękę uciąć i wiesz co? I tam kontynuacja tej wypowiedzi z komedii. Dlaczego tak uważam? Bo Donald Tusk musi wykończyć ruch Hołowni. Jak go wykończyć? W ten sposób, żeby przeciągnąć ludzi. Jeżeli obieca stanowisko wicepremiera pani Nałęcz albo obieca stanowisko być może wicemarszałka i przeciągnie parę osób, obieca im jakieś stanowiska w rządzie, ludziom z ugrupowania, które już do Sejmu nie wejdzie. Nie mówię tego złośliwie, mówię to jako pragmatyk w polityce, który widział już tego typu ugrupowania, które się rozkładały. I teraz trzeba przeciągnąć szable. Szable, które zdecydują później o tym, że Hołownia będzie musiał oddać stołek marszałka, bo Prawo i Sprawiedliwość...
Ale moment, bo pan poseł sugeruje, że Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz w tych rozmowach z premierem Tuska gra wyłącznie na siebie?
Ja tylko mówię,
Jakież to byłoby podłe, proszę państwa.
że Szymon Hołownia nie musi wcale czuć się pewnie z punktu widzenia jako lider swego ugrupowania, bo wszyscy już przebierają nogami, jak dostać miejsce na liście w Platformie Obywatelskiej.
Okej, ale do Pełczyńskiej-Nałęcz chyba akurat ma zaufanie.
Dlatego sobie, śmieszkując troszkę z tej sytuacji, porównałem to do komedii, bo czego potrzebuje Hołownia? Hołownia potrzebuje tylu mandatów, by, i teraz tutaj ciekawa historia, bo nam to jest na rękę, żeby wbrew woli Tuska Hołownia został na stanowisku marszałka, bo nigdy nie zagłosujemy za czerwonym Czarzastym. Więc Hołownia potrzebuje tylu mandatów, by nie przegrać, by zostać na stanowisku marszałka, gdy PiS nie będzie chciał go zrzucić i ustanowić marszałkiem, załóżmy, Czarzastego.
Ale nie wiem, panie pośle, przepraszam, wiem, że czas się skończył, tylko nie wiem, czy pan marszałek Szymon Hołownia będzie stał na tym stanowisku, że za wszelką cenę chce zostać, bo słyszymy, że dzisiaj negocjacje dotyczą właśnie teki wicemarszałka, wicepremiera. Jeżeli Donald Tusk będzie widział, że Hołownia idzie tak totalnie pod prąd, no to tych negocjacji dziś nie będzie.
Ale on nie ma czym. Hołownia ma tylko dwie rzeczy w tym momencie. Daje większość koalicji, co jest kluczowe, oraz ma argument, że może ośmieszyć Tuska i wbrew jego woli pozostać marszałkiem, bo w Prawo i Sprawiedliwość, wkładając kija w szprychy w tej układance Tuska, mogłoby chcieć, żeby Hołownia został marszałkiem, a nie Czarzasty. Więc taka możliwość jest. Hipotetycznie taka możliwość istnieje. Więc Hołownia ma tylko dwie szable. Utrzymanie koalicji, ale to może się rozpaść, bo mandaty mogą zostać przeciągnięte na stronę W postaci miejsc na listach dla tych ludzi. Pani Nałęcz może również w tym uczestniczyć jako rozgrywający. Oraz druga opcja, że Tusk nie będzie miał wpływu na tych ludzi, jeśli zostaną przy Hołowni. Więc Hołownia ma bardzo mało kart. Może zagrać, a jeżeli zagra wa-bank, to pozostanie marszałkiem do końca kadencji i doprowadzi być może do rozpadu tej koalicji.
I kropka.